Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Spośród liczb w chmurce wypisz wszystkie liczby mniejsze niż 1. Otóż liczby mniejsze niż 1 to są takie, w których na górze jest liczba mniejsza, a na górze większa, czyli ułamki właściwe. No i w tym przypadku to będzie tylko 2 piąte. Liczby takie, które są równe 1, to są takie, w których i licznik, i mianownik jest taki sam, czyli 8 ósmych, bo 8 podzielić na 8 to jest 1 cała. Ale jeszcze mamy 2 drugie, 2 na 2 to jest 1. I jeszcze mamy 5 piątych. To są liczby równe 1. Natomiast liczby większe od jedynki to są takie, w których na górze w liczniku liczba będzie większa, czyli to będą ułamki niewłaściwe. No i teraz jakie tu mamy? 7 czwartych, tak? Bo to jest 1 cała i 3 czwarte. Dalej 13 szóstych, 15 ósmych i koniec, tak? Czyli to są liczby większe od jednej całości. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.